Raspo Beats, Beats, Beats.
To, co kiedyś, tak, to, co kiedyś, to co kiedyś, tak, to, co kiedyś. To, co kiedyś było ważne, dziś jest puste. Raz na dobę wpadam w bezgraniczną próżnię. Serce puste, brakuje w nim ciepła. To świadomość tego, że ciebie tu nie ma. Szare oczy, szare niebo tracą znowu swoją barwę. Wszystkie detale przestały być dla mnie ważne. Zastanawiam się, co w tym wszystkim jest naprawdę, bo zgubiłem sens. Co mi daje ból, jeżeli przestaję znowu czuć? Pomimo wersów wypowiedzianych już, serce zaczął oplatać ten cierni bluszcz. Co mi daje ból, jeżeli przestaję znowu wszystko czuć? Pomimo wersów wypowiedzianych już, serce zaczął oplatać ten cierni bluszcz. I tak znowu co noc demony o krok.
Raspo Beats, Beats.
Z każdym momentem czuję, jak spadam znowu na dno. Patrzę w szklanki dno, myśląc o tobie wciąż nic nie wydaje się takie samo. Powiedz, czemu wpadam w amok, raniąc ciągle to, co dawało szczęście, dzisiaj pochłonął je mrok. Nie zostało dziś nic więcej. Nie. Co mi daje ból, jeżeli przestaję znowu wszystko czuć? Pomimo wersów wypowiedzianych już, serce zaczął oplatać ten cierni bluszcz. Co mi daje ból, jeżeli przestaję znowu wszystko czuć? Pomimo wersów wypowiedzianych już, serce zaczął oplatać ten cierni bluszcz.
Raspo Beats, Beats.
Kiedy znowu będziesz płakać, pomyśl o mnie. Kiedy chciałem pomóc tobie, lecz nie mogłem. Kiedy chciałem cię przytulić, mówiąc dobrze, dzisiaj myśli wszystkie strawił moje ogień. Co mi daje ból, jeżeli przestaję znowu wszystko czuć? Pomimo wersów wypowiedzianych już, serce zaczął oplatać ten cierni bluszcz.
Raspo Beats, Beats.